23 kwietnia 2021 roku, piątek, Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. To już kolejny piątek, kolejny tydzień za nami, albo inaczej, kolejny tydzień dobiega końca, w związku z czym spojrzymy sobie na kilka par z perspektywy przede wszystkim day tradingu w oparciu o wyższe horyzonty czasowe i zobaczymy, gdzie i jak ewentualnie ten tydzień może się domykać. Zaczynamy oczywiście od EDK. Europejski Bank Centralny po jednej stronie, po drugiej stronie plany podatkowe Joe Bidena, które nie zostały przez rynek odebrane jakoś super dobrze. Oczywiście z tej perspektywy umocnienie dolara rzeczywiście ma ewentualnie sens, ale do tego będziemy sobie wracać w kolejnych naszych spotkaniach. Tak naprawdę pomijając plany Joe Bidena, pomijając Europejski Bank Centralny, to z perspektywy wykresu tygodniowego EDEK po pierwsze dotarł do górnego ograniczenia range'u czy zmiany cen w ciągu tygodnia, w ramach którego złamaliśmy dość istotne poziomy. Oprócz tego EDEK dotarł do połowy range'u związanego z ostatnią tutaj najbliższą prowzrostową świecą. Te kilka rzeczy złożyło się na kwestię próby odrzucenia EDK i powrotu pod poziom 1,20, co generalnie w pewnym momencie w dniu wczorajszym się udało. Jedno, co należy mieć w pamięci z perspektywy tego wykresu tygodniowego, to kwestia możliwości dokończenia ewentualnie biznesu w rejonie 21,70, jeśli 20,20 i 19,70 z perspektywy wykresu tygodniowego zostaną utrzymane. Zejdźmy sobie z perspektywy EDK na wykres dzienny. No i tutaj oczywiście kwestię 19,70, gdybyśmy tutaj spróbowali dolnym cieniem, zwłaszcza że te możliwości między minimami z wczoraj i przedwczoraj odłożone na dzisiaj praktycznie rzecz biorąc sprowadziłyby nas w ten dość istotny punkt, który również jest kwestią wzrostu bazy i kontynuacji, wzrost, baza i kontynuacja. Wiele w ramach 19,70 ma szansę się wydarzyć. Natomiast jeśli chodzi o ten wykres dzienny do góry, to dwie kwestie, oczywiście dokończenie biznesu i ewentualnie 21,10, zanim w kierunku 21,70 pojedziemy. No to zejdźmy sobie w takim razie na te intradayowe poziomy, i czego tutaj możemy się spodziewać. Jeśli ma być jeszcze bardziej zagmatwana sytuacja na edku, to myślę, że ewentualnie właśnie obecne zachowanie może nas w rejon, o którym sobie wspominaliśmy, sprowadzić. W związku z tym musimy sobie pewne rzeczy pomierzyć, skąd, jak i co możemy do pewnych poziomów dojechać. Jak widać wyraźnie, gdybyśmy chcieli brać pod uwagę swojego rodzaju równości ruchów, to praktycznie rzecz biorąc trochę nam zostało, biorąc pod uwagę próbę podbicia na rynku, jesteśmy bardzo blisko tego miejsca, z którego teoretycznie mamy szansę zawracać w kierunku 21,70. W związku z czym intraday, próba sprzedaży pomiędzy 20,45 a 20,65, ze stop lossem powyżej 20,75 i z celem w okolicach 19,85, 19,75, z perspektywy krótkich pozycji, z perspektywy długich pozycji, ewentualna próba podejścia właśnie w rejonie po poszukaniu stop lossów pod poziomem 1,20 w kierunku 19,85, 19,75, zwłaszcza że mamy tutaj takie jedno intradayowe, nietestowane miejsce ostatniej słabości, które wpisuje się w scenariusz z połową konsolidacji, z której próbowaliśmy wyjść tutaj dołem. Jedna i druga strona powinny teoretycznie wiedzieć, w co dzisiaj będziemy grali. Także tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Edka. Kolejna para po decyzji Europejskiego Banku Centralnego to oczywiście Eurofunt i po fajerwerkach związanych z wykresem tygodniowym, w ramach którego dotarliśmy do bardzo istotnej strefy propopytowej, po czym mieliśmy dość istotny zwrot sytuacji na rynku w postaci realizacji zysków, która wybiła pewne poziomy propodażowe. To poniedziałkowe spadki utrzymały miejsce związane z ostatnim miejscem słabości, plus w dniu wczorajszym wyjście powyżej poziomów związanych z otwarciem tygodnia. I teraz kwestia i pytanie za $1 000 000, czy podaż zdoła utrzymać kwestie związane z dokończeniem biznesu, To są kwestie związane z dokończeniem biznesu i czy stąd ewentualnie będziemy próbowali robić taki 1 do 1 z takim pogłębianiem tych ostatnich minimów i próbą zejścia pod 85,80 w kierunku 85,50, czy to, co widzimy na chwilę obecną, nic innego jak obrona ostatniego miejsca słabości, a po ewentualnie delikatnym cofnięciu próba kontynuacji, generalnie rzecz biorąc właśnie w kierunku 87,80, 88,60. Zobaczmy sobie, jak to wygląda z perspektywy intraday. Tutaj na chwilę zamiast na godzinowy zejdziemy na czterogodzinowy wykres, bo tutaj do obserwacji według mnie ostatnie miejsce słabości, czyli cała ta strefa tutaj, ok, plus otwarcie tygodnia, plus podstawa świecy wybijającej w dniu wczorajszym na 4 godzinach. To wszystko się sprowadza do tego, że 86,50 jest miejscem propopytowym według mnie ze stopami pod 86,35, w kierunku powyżej stop lossów w kierunku 87,50, 87,80 i 88,50, a dopiero ewentualnie potknięcie na poziomie, czy przy próbie wyjścia górą w okolicach 87,20, gdyby tu nam powstał jakiś górny cień, jakieś potknięcie, to ewentualnie próba podejścia pod krótkie pozycje z retestem poziomów związanych z otwarciem tygodnia, czyli długie pozycje w kierunku otwarcia tygodnia, a gdybyśmy stąd się cofali na zasadzie 1 do 1 i wzrost w kierunku przynajmniej 87,20, 87,70, 88,60, a jeśli na 87,20 w dniu dzisiejszym zobaczymy jakiś problem na zasadzie odrzucenia, to to będzie układ pod shorta właśnie z celem na poziomie otwarcia tygodnia. Kolejna para, na którą warto zwrócić uwagę w ramach wydarzeń, z którymi mamy do czynienia od wczoraj, to funt z dolarem. Tutaj generalnie rzecz biorąc byki powinny próbować bronić miejsca ostatniego wybicia, które również wpisuje się w scenariusz z tym, jak zachowywaliśmy się na tym poziomie poprzednio. W związku z czym obrona wczorajszych minimów, ta próba podbicia, z którą mamy do czynienia na chwilę obecną, jest bardzo istotna. Pytanie za $1 000 000, czy uda się kupującym utrzymać 38,30 38,10, bo to jest miejsce dość istotne. Z kolei z drugiej strony podaż jest bardzo blisko, bo na minimach, które widzieliśmy w środę 38,83 i odrobinę wyżej w kierunku możliwego over-under w okolicach 39, 39,15, tak? 39, 15, 39, 20. W związku z czym zejdźmy sobie na poziomy intraday i w przypadku funta obecna obrona, jak doskonale widać, związana jest z tą potencjalną strefą popytową, a być może kwestia nadbicia tylko minimów i wzrosty to jest to, co obserwują kupujący jako punkt numer 1. Punkt numer 2 to nieudane wyjście dołem z tej konsolidacji. W tym wypadku mówimy o poziomach zbliżonych do 37,85. Dwa poziomy propopytowe, jeśli chodzi o kupujących. Jeśli chodzi o sprzedaż, to widzimy to, co będzie w centrum zainteresowania 39, 15, inaczej pomiędzy 38,90 a 39,15 jako propodażowe miejsca, zwłaszcza że w ten scenariusz, gdybyśmy tutaj próbowali dopasować jakieś korekty, to tego typu zachowanie na rynku teoretycznie ma szansę powodzenia. Na każdej z trzech omówionych par, zarówno byki, jak i niedźwiedzie z szansami na pozycję intraday. Nie dajcie się złapać w pułapkę przed weekendem. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.